Autorka artykułu Joanna Nogaj jest psycholożką, certyfikowaną nauczycielką mindfulness, M B S R i samowspółczucia M S C. Specjalizuje się w pracy ze stresem, emocjami i psychosomatyką, łącząc naukę, uważność i empatię. Od dwa tysiące dwunastego roku prowadzi w Poznaniu ośrodek Ukojenie, gdzie wspiera osoby przeciążone, zestresowane i wypalone w odzyskiwaniu równowagi. Należy do Polskiego Towarzystwa Mindfulness i jako jedyna osoba z Polski do niemieckiego stowarzyszenia M B S R M B C T Verband. Jest autorką książki z zakresu redukcji stresu i uważności Mała Księga Spokoju, Odstresownik oraz artykułów w magazynach Newsweek Psychologia i Charaktery. Work-life balance zaczyna się w środku. Jak uważność pomaga odzyskać spokój? Balans zaczyna się w środku. W świecie, który nieustannie pędzi, coraz trudniej złapać oddech między pracą, obowiązkami domowymi i odpoczynkiem. Mindfulness, uważność i samowspółczucie pomagają taką równowagę odzyskać poprzez akceptację, uważność i troskę o siebie i swoje potrzeby. Bo balans często zaczyna się od zmian wewnętrznych, a nie zmian w kalendarzu. W codziennym biegu coraz trudniej znaleźć granice między życiem zawodowym a prywatnym. Coraz więcej osób odkrywa jednak, że nie chodzi o work-life balance w stylu pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, lecz o świadome wybory, kiedy działać, a kiedy po prostu być. Między działaniem a byciem. W mindfulness mówimy o dwóch trybach funkcjonowania. Trybie działania, który skupia się na osiąganiu celów, rozwiązywaniu problemów i efektywności, oraz trybie bycia, w którym możemy się zatrzymać, być obecni z akceptacji dla tego, co dzieje się tu i teraz. Tryb działania to ciągłe analizowanie, planowanie, pośpiech, stres. Tryb bycia natomiast to właśnie bycie uważnym, to w nim jest miejsce na relaks, odpoczynek, cieszenie się chwilą. Oba tryby są nam bardzo potrzebne, ale ważne jest, żeby umieć zachować między nimi harmonię i korzystać z trybu bycia, bo często za bardzo zapędzamy się w codziennym życiu, przebywając ciągle w trybie działania. A to jest wyczerpujące. Elastyczne przełączanie się między tymi trybami przypomina ideę work-life balance. Nie chodzi o równy podział czasu, lecz o wewnętrzne poczucie proporcji i świadome reagowanie na potrzeby swoje i sytuacji. Podstawą praktyki uważności jest też między innymi akceptacja oraz odpuszczanie, które zakładają przyjmowanie rzeczy takimi, jakimi są i rezygnację z presji ciągłego kontrolowania wszystkiego, ale też z presji ciągłego działania. Te postawy uczą, że nie musimy być idealni, by być wystarczający. Nie musimy ciągle osiągać, dowozić, zdobywać. Życzliwość zamiast presji.
Inną ważną metodą opartą na uważności jest samowspółczucie. To umiejętność reagowania na życiowe trudności, błędy i problemy z łagodnością i wsparciem, a nie z krytyką. Samowspółczucie zakłada to, że jako ludzie jesteśmy niedoskonali, nie wszystko nam się udaje. Współczucie i życzliwość wobec siebie to antidotum na perfekcjonizm i surowe wymagania, jakie sobie stawiamy. Dzięki temu łatwiej nam się skupić na ważniejszych priorytetach oraz zadbać o odpoczynek i regenerację, co przekłada się na większą energię i satysfakcję zarówno w pracy, jak i w życiu prywatnym. Badania naukowe potwierdzają, że zarówno mindfulness, jak i samowspółczucie realnie wspierają dobrostan i równowagę między życiem a pracą. Wyniki badań wśród pielęgniarek, opublikowane w czasopiśmie Frontiers in Psychology, pokazały, że regularna praktyka mindfulness poprawiała ich poczucie równowagi i satysfakcję z pracy. Z kolei według publikacji w European Journal of Applied Positive Psychology dwa tysiące dziewiętnasty osoby o wyższym poziomie samowspółczucia częściej odczuwały zadowolenie z życia i rzadziej doświadczały wypalenia zawodowego. Mindfulness zwiększa świadomość. Zauważamy, kiedy nasze ciało mówi jestem zmęczona, mimo że umysł mówi musisz jeszcze wysłać te trzy maile. Samo współczucie pomaga nam wtedy z troską zadbać o swoje potrzeby, zauważyć, co jest ważne i co możliwe. Dzięki temu możemy świadomie przełączyć się z trybu działania w tryb bycia, zatrzymać się, odetchnąć, pozwolić sobie na chwilę obecności. Wielu z nas nie ma czasu na godzinne praktyki jogi czy medytacji. Uważność oferuje różne techniki, pozwalające na zrobienie sobie przerwy i odprężenie w ciągu dnia. Oto kilka prostych sposobów, które możesz wpleść między spotkaniami, obowiązkami i codziennym pośpiechem. Niektóre z nich możesz wykonać stojąc w korku, czekając na autobus czy siedząc przy biurku. Małe chwile, wielka zmiana. Mikroćwiczenia uważności i samowspółczucia, które możesz wpleść w codzienność. Pięć świadomych oddechów. Weź głęboki wdech i długi wydech. Zauważ, jak ciało się rozluźnia. Wyobraź sobie, że z wydechem wszelki stres i napięcie opuszcza twój umysł i ciało. Powtórz pięć razy. Uważna kawa lub herbata. Zaparzając sobie ulubiony napój, zrób to z większą uważnością. Bez telefonu, bez rozmyślania o innych sprawach. Niech to będzie kilka minut tylko dla ciebie. Pijąc, poczuj zapach, smak, ciepło kubka. Delektuj się tym. Samowspółczujący dialog. Gdy pojawi się myśl nie daję rady, odpowiedz zrobiłam dziś tyle, ile mogłam. I to wystarczy. Lub wiele osób czułoby to samo na moim miejscu. Nie jestem w tym sama. Jestem okej i mogę być dla siebie dobra. Nawet jeśli nie wszystko idzie po mojej myśli. Minuta ciszy między zadaniami. Zanim przejdziesz do kolejnego punktu dnia, zatrzymaj się. Poczuj, jak siedzisz. Zauważ, czy ciało jest napięte, czy rozluźnione. Oddychaj uważnie. Świadomy oddech przed odebraniem telefonu, wysłaniem maila.
Zanim naciśniesz wyślij w mailu albo odbierzesz telefon, weź jeden głęboki oddech. Tylko tyle. Poczuj, jak powietrze wchodzi i wychodzi z twojego ciała. Ten krótki moment uważności i życzliwości pozwalają zareagować na daną sytuację bardziej świadomie, a nie automatycznie, co jest bardzo przydatne w regulacji emocji i redukcji stresu. Pomagają też złapać dystans, szczególnie wtedy, gdy czujesz napięcie lub pośpiech. Od strony układu nerwowego regulują go i ułatwiają odprężenie i regenerację. Dodają energii i rozwijają pozytywne emocje, wspierając zdrowie i dobre samopoczucie. Przeżyj życie uważnie. Mindfulness i samowspółczucie nie rozwiązują wszystkich problemów współczesnego, zapracowanego człowieka, ale pomagają nam być bardziej obecnymi, łagodnymi i świadomymi wobec siebie. Dzięki nim łatwiej zauważyć moment, w którym naprawdę potrzebujemy odpocząć i dać sobie na to przyzwolenie. Równowaga pomiędzy życiem prywatnym i zawodowym jest inna dla każdego z nas. Mamy też okresy większej i mniejszej intensywności, ale każdy z nas potrzebuje odpoczynku i regeneracji. Każdy zasługuje na troskę i dbanie o swoje potrzeby. I każdy z nas ma wybór i jest odpowiedzialny za swoje życie. Warto przeżyć je uważniej. Kampania społeczna Siła Równości. W projekcie Siła Równości Fundacja Obywatelki kropka p l i spółka J M M połączyły siły, by mówić głośno o równości w pracy. Chcemy pokazać, z jakimi wyzwaniami wciąż mierzą się kobiety i jak je przezwyciężają, ale też zainspirować firmy, jak mogą wspierać work-life balance swoich pracownic. Zapraszamy do wysłuchania sześciu podcastów z serii Odważne. Poznacie inspirujące historie kobiet, przełamujących bariery i stereotypy, które realizują swoje marzenia i osiągają sukcesy w zawodach, które same sobie wybrały, zwłaszcza tam, gdzie prym wiodą mężczyźni. Projekt jest dofinansowany ze środków Unii Europejskiej i budżetu państwa w ramach programu Fundusze Europejskie dla Wielkopolski dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego, Fundusze Europejskie, FunduszeUE.